Zatwierdzony wynik gonitwy drugiej. Zwyciężył koń numer cztery Jos de Vialet, koń drugi numer pięć Blue Joker, koń trzeci numer jeden Kiki, koń czwarty numer cztery Szandar Al-Falah. Koń piąty numer trzy Moran. Koń szósty numer sześć Albir. Koń siódmy numer dziewięć Zika i koń ósmy numer osiem Szaza. Styl zwycięstwa pewnie odległości trzy, trzy czwarte, siedem, siedem, dwie i pół. Czas gonitwy dwie minuty dwadzieścia dwie i pół sekundy. Ćwiartki trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć i dziewięć, trzydzieści dwie i sześć dziesiątych sekundy. Notowania wypłaty kwinty. E, przepraszam, septymy oczywiście. Kwinta od gonitwy trzeciej. No, proszę Państwa, ważna informacja. Już wiemy, że po dwóch wyścigach, już wiem po dwóch wyścigach, że septyma nie będzie dzisiaj trafiona. No, pula ponad trzydzieści cztery tysiące bodajże przejdzie na jutro. jeden trzydzieści Dżersejka. To jest jedyna klacz w tej stawce, która już biegała, wzięła udział w trzech wyścigach. Najlepszy dla niej był drugi, kiedy finiszowała na drugim miejscu za kapitalną klaczą Kabum. Jednak ostatni bieg zupełnie nieudany. Z dwójką Sajonara, to jest klacz wyhodowana w Krasnem, trener Małgorzata Łojek w siodle dżokej Siergiej Wasutow. Sajonara jest koniem z dobrym rodowodem. Ojciec jest zasłużony w hodowli, dał kilkudziesięciu zwycięzców, między innymi konie, które wygrywały po dziesięć gonitw. Tybet i Subiekto wygrały po dziesięć gonitw, a matka Saldana wygrała trzy wyścigi. Matka Sajgonka dała klacz Saldanę, która wygrała trzy gonitwy. Z czwórką, z trójką Karkossa, to jest klacz wyhodowana w Krasnem, trenowana przez Janusza Kozłowskiego w siodle Molot Kałysbek. Ona jest od okiera Ekos, czołowego reproduktora, który dał wielu zwycięzców, w tym dwóch derbistów, Patronosa, Patronusa i Sorosa. Matka również bardzo dobra, wygrała między innymi wyścig Nagrodę Krasne, dała konie, które wygrywały po dwa wyścigi, Karak i Krokan. Z piątką Deborah, klacz holsztyńska, dobrego ogieru. Za nią prowadzona jest klacz Florence. Klacz wyhodowana w stadninie Roberta, przepraszam, Ryszarda Zielińskiego. Klacz jest trenowana przez Andrzeja Walickiego w siodle Kamil Grzybowski. To jest koń numer sześć. Ona jest od Oksistki, kapitalnej klaczy Furia.
Której to jest pierwszy przyczółek. Matka wygrała cztery wyścigi, w tym Oaks. Za nią prowadzona jest klacz Neve. To jest klacz wyhodowana przez Andrzeja Laskowskiego, przez niego również trenowana w siodle dżokej Stefano Mura. Ona jest półsiostrą bardzo dobrego, bardzo dobrego ogiera Neverland, który ten późno dojrzewający ogier wygrał siedem wyścigów, w tym także nagrodę prezesa totalizatora sportowego. Za chwilę zobaczymy klacze na Forkętrze. Jako pierwsza będzie wyprowadzana Dżersejka. Ona pierwsza tutaj zaprezentuje się nam na galopie. Za nią będzie klacz Sajonara. O Sajonarze jeszcze nic nie mówiliśmy. To jest numer dwa, klacz wyhodowana w Krasnem, trenowana przez Małgorzatę Gojek, posiadana przez Siergieja Wasiutowa.
Dżersejka, Florence Oklahoma rozpędza się bardzo dobrze. Karkossa, Karkossa, a przy Karnacie finiszuje Sajonara. Dżersejka ciągle prowadzi do celownika jeden, jeszcze niespełna trzysta metrów. Atakuje ją od pola dobrze galopująca Florence i jeszcze tam jest Karkossa we Szłapkowie. dwieście metrów przed celownikiem. Florence ma przewagę. Florence ma przewagę, tak kapitalnie finiszuje Karkossa. Za chwilę celownik wykrywa Florence, to będzie Karkossa trzecia, Sajonara, a ostatnio do celu kończy Deborah.
Mam prośbę, mam prośbę do was, do ciebie szczególnie.
Nie.
Jutro rano, które są wyścigi?
Tam ta kopuła w ogóle była tak liczona.
O trzynastej. Czy możemy przyjechać o trzynastej normalnej? Nie standard, dobra?
On poleciał.
Możemy tak zrobić? O trzynastej? O, no bełkocze, nawet nie wie co mówi.
Oni mają bardzo Ale gonił ją w zakręcie, bardzo sprzedał od razu. No bo ona jeszcze nie ma co chodzi, wiesz.
Ja, ja powiedziałem, że okej,
I fajnie sobie znalazł miejsce. Ania, ja nie wiem, czy teraz na jakiegoś dwulatka już będzie silnie. Brawo! Ale ciężko, co?
Ja jestem zadowolony. Kurwa, taka mała. Taka mała. Maszyny nie było.
A ja usłyszałam, że nie jestem zadowolona. Gratulacje.
Tak ładnie szła.
No, to jedzie może nie.
Ładnie mi dziękuję, to on zrobił we własnym interesie.
Ja wiem.
Ale pomaga. We własnym.
O matko.